Bijcie go, bijcie go, widzicie? Mam dowody, nagrywam to, nagrywam to. Jest, ban, ban, ban jak nic. Już podejdę i będę widział jego nick. Poczekaj, to dla Andrzeja. Czekaj, czekaj. Ja mam filmik. Czekaj, gdzie on jest? To nie jest X-Power, to jest ten z czaszką Creepera. Twi, coś tam. No ej, głupia liana. No au. Biją mnie nudy. No sypnę, no fajnie. X-Power wybiegł. <laughs> O, ty wy, twi, ste, twate. Ty, wy, isy, ty, edy, f, a ty, e. Będę pamiętał. Okej, nagrałem. I teraz stop. Kolejny będzie cheater za chwilę. Jesteśmy. Jakby co to jego nick to twisted fate. Ładnie widać z tego ujęcia. Dobra. Pauza.